Dziś, proszę Państwa, przenosimy się myślami do czasów przed drugą wojną światową. Wtedy narodziło się alternatywne spojrzenie na percepcję wzrokową. Autorami tego spojrzenia byli tacy ludzie jak Max Wertheimer, jak Kurt Koffka, jak Wolfgang Köhler, Kurt Lewin i Wilhelm Wundt. O co chodzi? Otóż diabełki w modelu Selfridge'a mówiły nam o tym, w jaki sposób rozróżniamy, kategoryzujemy to, co widzimy. Model Selfridge'a powstał później, bo w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Natomiast my jesteśmy teraz jeszcze wcześniej. Ale wcześniej ludzie zastanawiali się, jak to jest, że my nadajemy pewien sens zdarzeniom, przypisujemy pewnym grupom pewną wspólność działania, że coś do czegoś należy, coś do czegoś nie należy, w jaki sposób organizujemy pole widzenia. I przyjęto, że jest kilka takich reguł, które pozwalają nam kategoryzować i organizować pole widzenia. Pierwszą z nich była reguła podobieństwa, która mówiła, że są pewne cechy, które nakazują nam widzieć przedmioty jako należące do siebie wzajemnie. Takie cechy to może być stopień szarości, kształt, zakrzywienie, barwa, to czy mają obwódkę czy nie, wypełnienie, ostrość, a więc tych czynników może być bardzo, ale bardzo dużo. Ba, powiem Państwu, że kryteria tego podobieństwa mogą być niesamowicie różne, a nawet może się okazać, że coś jest podobne do czegoś innego, dlatego że nie jest podobne do czegoś zupełnie innego. Jak na przykład tu książka jest podobna do dentysty, dlatego tylko, że nie jest czerwonym kółkiem. Jeżeli wszędzie, cały, w całym polu widzenia będziemy mieli czerwone kółka, to coś zupełnie niepodobne do czegoś innego będzie do tego właśnie podobne dlatego, że jest niepodobne. O, i tyle. No, dalej, kolejny taki czynnik, który wpływa na to, że widzimy, że coś należy do siebie, to jest bliskość. Jak spojrzycie Państwo tu na litery Z R, to widzicie, że te, które są bliżej siebie napisane, traktujemy jako pewna, pewną taką jedność. Natomiast między nimi pojawia się przerwa. Kolejnym takim elementem nakazującym nam coś widzieć jest zamykanie figury. Mamy skłonność do zamykania różnych obiektów, które z natury rzeczy pozostają otwarte. I tu macie Państwo przykład tego, tej zebry czy konia, który jest namalowany kreskami, które nie są zamknięte, nie tworzą zamkniętego kształtu, a u nas w umyśle to zamknięcie powstaje. Podobnie jak kółko, które domykamy sobie w umyśle.
Kolejnym czynnikiem jest dobroć figury. Dobroć to znaczy zakładamy jak najprostszy kształt tego, co widzimy. Mówiliśmy o tym, że jesteśmy skąpcami poznawczymi, że chcemy widzieć wszystko jak najprostsze, że jeżeli mamy złożony problem, to rozkładamy go na czynniki proste i staramy się zrozumieć każdy z tych czynników, co wpływa na to, że w ogóle nie rozumiemy tego zagadnienia, które chcemy zrozumieć, ale rozumiemy składniki. I tak mamy tu tak samo. Mamy dwa kwadraty, które na siebie nachodzą, a trudno nam wyobrazić sobie, że są trzy figury, z których dwie są takimi kwadratami z wyciętym trójkącikiem, a trzecia to jest właśnie coś, co powstało z tych dwóch wycięć. Kolejnym takim elementem jest kontynuacja. Łatwiej nam wyobrazić sobie, że mamy do czynienia z jedną linią, niż że jest to nałożenie bardziej skomplikowanych linii. Tu nakłada się to, o czym mówiliśmy, i ta sprawa tej dobroci figury, i tego zamykania, i tego właśnie kontynuowania tej prostej linii. Kolejny element, wspólny los. Coś, co należy do siebie, co wykazuje albo wspólny kierunek działania, albo wspólny ruch, wspólny kształt. Coś, co ma pewne cechy wspólne, będziemy traktowali jako jedność. No, na przykład chór, w którym różne osoby są ubrane tak samo i śpiewają tę samą pieśń, traktujemy jako pewien pojedynczy byt. Zwróćcie Państwo uwagę, że do tej pory mówiliśmy o czymś, co jest prostsze, o kategoryzacji, które tylko nam nakazuje sądzić, co to jest to, co my widzimy. Ale teraz przeszliśmy do rzeczy już nieco bardziej skomplikowanego, mianowicie w jaki sposób organizujemy sobie to pole widzenia. I tym zajmowała się psychologia Gestalt, od której później ludzie odeszli, ale nie wiem dlaczego, bo to wcale głupie nie jest. Mam nadzieję, że Państwo się ze mną zgadzacie, a w kolejnych odcinkach okaże się, że jest to dużo bardziej skomplikowane niż nam się to wydaje w tej chwili. Zachęcam Państwa do oglądania kolejnych odcinków. Dziękuję za uwagę i do miłego zobaczenia.